W niedzielę czternastego września zespół Gromu Wolsztyn podejmował jedenastkę Gwiazdy Siedlec, która wystąpiła w żółtych, a gospodarze w czerwonych strojach. Drużyny znajdują się w dolnej części tabeli, lecz przybyli kibice spodziewali się widowiska. Niestety przez siedemdziesiąt minut meczu żaden z zespołów nie stworzył sytuacji, która mogłaby przynieść bramkę. Mnożyły się niecelne podania i faule. Gra głównie toczyła się w środku boiska. Styl gry nie zachwycał ani trenerów, ani kibiców. Dopiero w ostatnich dwudziestu minutach mecz stał się ciekawszy. Akcje Gromu nabrały właściwego tempa i rozmachu. Pierwsza bramka dla podopiecznych trenera Roberta Banaszyńskiego padła po strzale z pięciu metrów Kortusa Krzysztofa. Bramkarz gości Adam Kasprzak niefortunnie interweniował po mocnym strzale z osiemnastu metrów i było jeden zero. Druga bramka padła po kilku minutach i zwycięstwo Gromu było już pewne. Po błędzie obrońców sytuacji nie zmarnował Marcin Brychcy, ustalając wynik meczu na dwa zero.